Halo, witam, ja jestem Marcisław, jesteście wy, to jest Kangurek Kao cztery bądź zero Bend the Rules i idziemy do czwartego levela. A to nie w tę stronę. Gdzie on był? On gdzieś tu na wodzie był. Tam? Tam. Kończy nam się powoluchnu... Powoluchnu, to jest przedostatni level. Więc kończy nam się gra. Pokręcona kryjówka. Ua. Rzeczywiście. Już od razu widzę K. Nice. Tu, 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 te monetki też są moje. Sporo levela widać już stąd, co nie jest aż takie... O, kamera statyczna. Bez powodu? Dobra, jest jakiś powód. O, i mi zabrali sterowanie na boki. Co nie jest w sumie niczym nowym, było już to. Da się tam pójść? Nie. Te levele pokazują, że da się sporo <laughs> jeszcze z tą grą zrobić. Na tych systemach. Co no, na, nadal... Kolejna część? Niedługo może? Pliska? Jakim cudem... Jakim cudem gaz się ulatniał z korzeni? To nie jest aż takie dziwne, są te australijskie drzewa, które dokonują samozapłonu. Ale to w trochę inny sposób niż produkując gaz. No weź. No. Mam sporo ser... Eee, nie mam sporo serduszek, mam sporo monet. Zapomniałem, że mogę kupić sobie dodatkowe serduszka. Tam pewnie dało się wejść. I zdobyć...
Zdobyć O. Albo A. Raczej A. Nie da się od ścian odbijać. To nie ten typ przygo... platformówki? Platformówki. E, dobra, tędy nie przelezę. Za każdym razem jak gra robi coś takiego, że przechodzi z trzy D na dwa D i z powrotem, to przypomina mi się po pierwsze Nier Automata, który chyba przynajmniej pierwsza gra, którą kojarzę, która to zrobiła. A co jest tutaj? Nic. Ciężko jest trafić te pociski. Trzeba najpierw podskoczyć, żeby walnąć ogonem. O, co to był za stinger? Dziwne. Bo zrobił taką jakby szarżę z piąchą, co kojarzy się z Devil May Cry i zrobieniem stingera przy krawędzi. No, ciężko jest odbić te pociski, bo musimy podskoczyć, a to kompletnie zmienia naszą pozycję. Pociski lecą zazwyczaj wtedy pod nami, kompletnie pod hitboxem. Mimo że hitbox jest dość szczodry, jak było widać na załączonym obrazku. Gdzie może być A? O dziwo nie tutaj. Ale tutaj to by wypadało. Jest. Co to w ogóle jest? Wygląda jak piec. Do czego on służy? Zresztą.
Kogo to obchodzi? No dobra, mnie to obchodzi. O, diamant. A tu co jest? Dziwnie te kartki powieszone. Tam jest ogień. Mogę napalić w piecu. Tam jest latarenka z napisem P. Bądź takim podłużnym kręciołkiem. A i szkoda, jakby tak skoczyć w przepaść i się zaprzepaścić. Chociaż ten piec chyba w ogóle nie miał... Ja muszę to zobaczyć. Gdzieś tutaj musi być jeszcze jeden ogień. Nie ma. Mogę go co najwyżej wyczarować robiąc tak. Ale mnie kawał wywaliło do tyłu. Ale powinno zrespić ogień tam latający. Mogę wleźć przez okno? Czy już próbowałem? Nie, nie mogę. Chociaż? E, może lepiej nie próbować. Lata on tam? Lata. Jak się okaże, że tego pieca nie da się zapalić, to będzie śmiesznie. Szlak. Gro, nie wiem, czy widzisz, ale trochę mi się spieszy. Muzyka mogłaby nie grać tego samego jednego trzy taktu. Ej, to nie jest piec. Trzeba było się kurde przyjrzeć. To jest yy, ten, kukła treningowa. Nie wiem, po co jest w takim razie podłączona rurami. Może kiedyś była piecem.
Uła. No chyba nie. It's me. Kaio. Ej, teraz Donkey Konga robimy. Tylko nie w tę stronę. Ała. A, nie da się tam wejść, okej. Uhu. Tam jest rursko. Tutaj też. Wszędzie są rury. Nawet fajny to, ten level. Tylko to platformowanie dwa D potrzebuje jednak troszeczkę więcej konkretności, sztywności. Wiecie, co do centymetra trzeba móc sobie wyliczyć skok. Jako taka nowinka to jest całkiem fajne. Tylko jakby tak cała gra miała wyglądać, to to by nie było fajne. Na szczęście nie wygląda. Więc problemu nie ma. Hmm. E. A tu jest ściana. O, tu jest dziura. No nie. Sztywne to strasznie, ale, ale poszło.
Gdyby to bujanie się na linach było trochę bardziej naturalne, to, to by mi to nie wyszło. A przez to, że one nas przyciągają na sztywną odległość, to udało mi się uniknąć tych laserków. Nie wiem, czemu nie mogłem przejść przez to okno. Trochę niepotrzebna ta ściana była. Chciałem pytać, skąd mam ogień. To, to, to przecież wiem. Zmarnowałem na niego pięć minut. U, kuzo. A skrzynia? W tych beczkach są? A nawet je widać lekko, jak po prostu stoją, a jak się je uprzezroczyści, to widać te duriany. A tu co jest? Kryształ. O! No i zarąbiście. Szkoda tylko, że nie mam na niektórych poziomach wcześniej i to mi achievementa nie da. Może kiedyś. Z tym, że no... Wracając, po co mi ten achievement? Czemu tam na dole są monetki? Nie. To do mnie. Ej, cwane. A, muszę podbić tego bloczka pod ścianę i mi się czas skończył. Specjalnie to tak wymierzyli, żeby się nie dało. U, widać jak w rurach woda zamarza.
I po rybciach. Weź. Już się nie ma co rozglądać. Nie miałeś się ślizgać, a dopiero teraz. Jak miałem te monety złapać? Miałem wybrać, czy chcę zebrać cztery czy dwadzieścia? No to wygląda. To jak w R P G u można podejmować decyzje, niektóre nawet niektóre nawet y, niedobre. Czy Kao jest platformówką z elementami R P G? Czemu to poszedł na dno? A tutaj monety się nie odnawiają po śmierci, no to można je zebrać wszystkie, tylko też po co? Żeby mieć więcej serduszek? Ej, mam ostatnie serduszko. Może zacznę uważać na siebie. Eee. Co to jest? Uf, całe szczęście. Dodatkowe serce. Surowe, jak lubiam. To, to, to miałem se serce. A i tak wracamy tylko do checkpointa, jak skończą nam się serduszka. Whatever. O, będą spadać kolce, jak w pierwszym poziomie. Nie do końca. Chociaż tak, cały czas. Też tego nie widzę, jak przebiegam szybko. Jak w pierwszym poziomie pierwszego kao. Mogę to zabrać? Bom.
I po robocie. Uuu. Mam jeden ogień. Mogę to rozmrozić. Zaraz to zrobimy. Tylko co to jest za piłka? A, nie mogę rozmrozić. Szkoda. Dobra. Ale ten złoty krab to, to fajny jest. Tu nawet jest y, trofka złota. Fajny level. Aż szkoda, że zostaje nam już tylko jeden. Ale jaki to będzie, zobaczymy w kolejnym odcinku, bo ten jest taki w miarę. Mógłby być dłuższy, ale jakbym zrobił dwa, to byłby za długi. Więc widzimy się w ostatnim i będzie ostatni.